Będzie cheatował.
Uh, we'll get back to you on that shortly.
A więc z nami jest siedemdziesiąt, osiemdziesiąt trzy. Zobaczymy, czy nie cheatuje, chociaż raczej w to wątpię. Tak, większość oszukuje. Tak, tak. Potem nabił pięćdziesiąty level, kapusta, która mu się... No ale to wiesz, zbierze mu się botem level, kapusta też mu się zbierze za levele, kupuje M trzy i jest kozak, ale już też coś jest nie tak, bo coś mi w dupę bardzo pali. Co ty, a nie wiem. Ale naprawdę, naprawdę w tej grze... Tak, to ja mówiłem, tank moda używa i to jest zrozumiałe. No widać B M K B M trzy, która nie jest dobrze ulepszona, to jest dziewięćdziesiąt procent prawdopodobieństwa, że to jest niestety cheater i te trafiki, które po prostu generują się przed maską, to jest po prostu totalna paranoja. Ale naprawdę możesz... Tak, to, to, to tylko kwestia, kwestia umiejętności omijania, no ale i szczęścia to najważniejsze, no ale te, te, te tak mody, akceleratory i staty pułapsy i innego typu haczydła, to już jest po prostu troszeczkę prze... Tak, przenikanie, jak po prostu... Tak, no jak startują, jak startują, to po prostu, żeby, żeby po prostu być jak najszybciej pierwszym, włącza przenikanie na kilka sekund, przeleci przez wszystkie samochody, potem wyłącza i potem udaje, jak to mu nie jest się ciężko dojechać do mety pierwszym, bo o, I see Jakub, widzę, że, że mnie doganiasz. Tak. Nie, po prostu tank mod to tylko daje tyle, że na samochody nie musi uważać, ale na zakrętach musi się powyrabiać. A poza tym, poza tym nie oczekuj, nie oczekuj zbyt dużo od kierowcy, który nabił botę pięćdziesiąt level, a grał może ze dwadzieścia wyścigów.